To jest podcast N Z S U W.
Dzień dobry, dobry wieczór. Witamy wszystkich, a w szczególności studentów w podcaście N Z S U W. Dzisiaj porozmawiamy o bezpłatnej pomocy prawnej dla studentów. Bezpłatna pomoc prawna jest elementem szeroko rozumianego poradnictwa prawnego. Poradnictwo oznacza nie tylko dostarczanie porad prawnych, ale również informacji prawnych i porad obywatelskich, co także powinno być ujęte w modelu nieodpłatnej pomocy. Niestety, poziom świadomości prawnej studentów wciąż jest na niskim poziomie. Jesteśmy więc grupą szczególnie narażoną na wszelkiego rodzaju naruszenia prawa. Co więcej, często nie jesteśmy również świadomi, że konsultacja u prawnika kosztująca, nie ukrywając, niemałe pieniądze, nie jest jedynym rozwiązaniem problemu. N Z S O U W, a w szczególności Biuro do Spraw Prawnych, wyszło z założenia, że jak najwięcej studentów powinno dowiedzieć się o możliwościach uzyskania bezpłatnej pomocy prawnej. Rozpoczęliśmy research instytucji, które świadczą bezpłatną pomoc prawną dla obywateli. Skierowaliśmy swoją ofertę między innymi do jednostki działającej na Uniwersytecie Warszawskim Akademickiej Poradni Prawnej. Świadczy ona bezpłatną pomoc prawną dla studentów głównie warszawskich uczelni podczas dyżurów ekspertów. Dzisiaj w naszym podcaście gościmy pana Karola Brunejko, prezesa Akademickiej Poradni Prawnej. Dzień dobry.
Witam serdecznie.
Moje pierwsze pytanie, skąd w ogóle pomysł na Akademicką Poradnię Prawną?
Akademicka Poradnia Prawna, która nazywa się teraz Akademicką Poradnią Prawną, wzięła się z potrzeby chwili na początku lat dziewięćdziesiątych. Wtedy, kiedy powstała, powstawała samorządność studentów, po uchwaleniu nowej uchwały w sprawach szkolnictwa wyższego, nagle do zarządu samorządu studentów zaczęli zgłaszać się studenci z różnymi problemami. W związku z tym w ramach zarządu została powołana komórka, w ramach Komisji Prawnej i, i, i Komisji Socjalnej Zarządu Samorządu została powołana komórka, która właśnie miała świadczyć doraźnie pomoc prawną dla studentów Uniwersytetu Warszawskiego. W dziewięćdziesiątym pierwszym roku, wtedy kiedy przewodniczącym samorządu był pan Konrad Gutkowski, który jest dzisiaj cały czas naszym doradcą w poradni, jako przewodniczący zaordynował stworzenie właśnie takiej jednostki. Na początku działała ona, tak jak wspominałem, jako część zarządu, a potem po powstaniu naszej fundacji, czyli Fundacji Universitatis Varsoviensis, zaczęła działać już niejako niezależnie. Na początku pod nazwą Adwokatura Studencka Samorządu Studentów U W. To była ta nazwa zarządu, a po powstaniu fundacji nazywała się Studencką Poradnią Prawną i dzisiaj nazywa się Akademicką Poradnią Prawną. Niedługo będziemy świętować trzydziestolecie działalności A P P i, i w ogóle fundacji. Mamy, no, tak jak, tak jak wspominałem, no, cały czas są przy nas te osoby, które, które zaczynały, które nie dość, że tworzyły samorządność studencką wtedy w latach dziewięćdziesiątych, i wcześniej. Dzisiaj cały czas z nami pracują, pomagając na co dzień w sprawach, w sprawach prawnych.
A jeżeli już mówimy o problemach, to według Pana te problemy zmieniały się w trakcie, że tak powiem, działalności A P P, czy może studenci po prostu stykają się z takimi samymi problemami na przestrzeni?
Ciężko, ciężko mi powiedzieć, z jakimi problemami przychodzili w latach dziewięćdziesiątych, bo miałem wtedy bardzo mało lat i, i, i nie jestem w stanie powiedzieć z własnego doświadczenia. Aczkolwiek od mojej tutaj już siedmioletniej współpracy, tak, przygody z, z A P P mogę powiedzieć, że te problemy są cały czas podobne, tak? To są, to są problemy studenckie, które dotyczą mieszkania, tak? Które dotyczą alimentów, bo, bo mówimy o, o młodszych ludziach, które dotyczą pierwszych umów o pracę, czy też umów zlecenia, które dotyczą problemów z, ze sklepami, tak? Z rękojmią, z małymi oszustwami właśnie, właśnie w sklepach czy, czy, czy w internecie. Myślę, że przez te trzydzieści lat zazwyczaj było to to samo, to były podobne problemy i oczywiście największa, największa grupa problemów prawnych, jakie może mieć student, czyli problem na uczelni.
No to w związku z tym, jak, jeżeli już mamy taki problem, to jak się przełamać i szukać pomocy według Pana? Jak Wy może jako Akademicka Poradnia Prawna staracie się zachęcać studentów do korzystania z pomocy prawnej?
Problematyka doradztwa prawnego, takiego bezpłatnego doradztwa prawnego na uniwersytecie, w sensie my jako A P P, no jest taka, że my prowadzimy działalność reklamową głównie dzisiaj, głównie poprzez, poprzez internet, poprzez Facebooka. Tam informujemy o swoim istnieniu. Problem z reklamowaniem takiej działalności jest taki, że ten like na Facebooku, on tak na dobrą sprawę nic nie daje, dlatego że osoba, która szuka pomocy, to będzie szukała tego, tej, tej naszej strony poradni dopiero wtedy, kiedy, kiedy będzie tej pomocy potrzebować, więc te liczby, które są mniejsze, większe, jeśli chodzi o jakieś zasięgi, no nie mają dla nas tak na dobrą sprawę znaczenia. Z mojego doświadczenia mogę powiedzieć, że największy zasięg mamy przez pocztę pantoflową, czyli jeden student drugiemu przekazuje informacje, dużo też wykładowców informuje o naszej działalności i, i, i mówi, że taką pomoc na uczelni można dostać. Bardzo dużą pomocą jest fakt, że nasze linki do naszych stron, naszej strony są obecne na wszystkich stronach wydziałowych na U W. A specyfika wyszukiwarki Google jest taka, że im więcej linków znajduje się na stronach typu edu, to, to, to tym wyżej nas pozycjonuje w samej wyszukiwarce, przez co też ludzie często trafiają do nas nie wiedząc wcześniej o naszym istnieniu, tak? A wpisując po prostu w wyszukiwarkę poradnia prawna Warszawa. Więc jeśli miałbym powiedzieć, to, to tak, raz działamy poprzez samą wyszukiwarkę, dwa przez pocztę pantoflową. Widzimy tego efekt teraz, na przykład w ostatnich roku, dwóch latach. Bardzo dużo trafia do nas studentów zagranicznych z Erasmusa, gdyż po prostu skutecznie, pozytywnie zakończyliśmy parę spraw i rozeszło się to bardzo dobrze w środowisku Erasmusów. I z tego powodu zmieniliśmy trochę nawet profil działalności ostatnimi czasy, bo, bo, bo właśnie tych spraw, tych porad w języku angielskim i w innych językach jest coraz więcej.
Czyli można powiedzieć, że studenci z zagranicy mniej się stresują i chętniej sięgają, sięgają po pomoc. Czy ciężko to tak nazwać?
Hmm. Ciężko tak nazwać, bo to, to jest sytuacja często ostatniej deski ratunku, bo te sprawy są bardzo różne. Bardzo często te sprawy dotyczą kwestii legalizowania pobytu. Urząd do Spraw Cudzoziemców warszawski niestety działa bardzo, bardzo słabo, ale to też z powodu, nie z powodu złej woli, tylko z powodu tego, że jest bardzo zawalony pracą. Więc ci studenci często do nas trafiają ze sprawami prawie że beznadziejnymi, tak? Z terminami poprzekraczanymi bardzo mocno i przede wszystkim natrafiają na gigantyczną barierę językową. To znaczy postępowanie, jakie jest prowadzone w sprawach cudzoziemców, jest prowadzone w języku polskim. Oni tego języka nie znają, tak? Jest to całkowicie normalne. Więc my oprócz tego, że musimy doradzać, tak, w kwestiach prawnych, to musimy też trochę uspokajać. Tu pytała też Pani o, o, o kwestię przełamywania tego stresu w otrzymywaniu porady, tak, w proszeniu o pomoc. Z proszeniem o pomoc to tak nie spotkałem się, żeby to był problem, aczkolwiek zauważyłem i też moi koledzy z zespołu zauważyli już dawno, że nasza poradnia jest nie tylko poradnią prawną, ale do nas często przychodzą też studenci się trochę wygadać o swoim problemie, więc tak czujemy się troszkę terapeutami, aczkolwiek to może jest za duże słowo, dlatego że nie mamy ku temu żadnych podstaw merytorycznych, ale dużo jest w tej naszej poradzie, tak, takiej rozmowy, takiego wsparcia nie tylko prawnego, merytorycznego, ale właśnie też takiego ludzkiego. Myślę, że jest to też możliwe przez to, co łączy to doradztwo bezpłatne, te obywatelskie, czyli fakt, że my nie pobieramy od ludzi pieniędzy. W związku z tym też inaczej się rozmawia z, z takim beneficjentem. Pozwalamy sobie pewnie na troszkę więcej szczerości, pozwalamy sobie na troszkę skrócenie dystansu, oczywiście przy zachowaniu profesjonalizmu, ale pozwala nam to inaczej podejść do, do, też do problemu każdego beneficjenta. Więc studenci do nas przychodzą, często się wygadać, te porady trwają, te, te, te spotkania trwają dosyć długo. Jesteśmy dwie godziny dziennie, ale, ale czasem godzinę, półtorej na jedną osobę. I oprócz tej takiej merytorycznie ściśle porady, to, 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 to staramy się ten problem rozwiązać nie tylko, że tak powiem, nie tylko prawnie.
A czy są takie sprawy, których się Państwo nie podejmują?
Tak, nie podejmujemy się przede wszystkim spraw karnych, bo po prostu nie możemy tego robić i nie podejmujemy się spraw podatkowych, ponieważ tego nie potrafimy.
Jeszcze odnosząc się do tego, co Pan powiedział, że często wizyta u prawnika to jest troszeczkę sesja terapeutyczna. To jest to często właśnie powiedzenie prawników, że klienci do nich przychodzą przynajmniej tacy, może nie tyle biznesowi, co też właśnie jak są kwestie prywatne, troszeczkę się wyżalić. I to nie jest nie tylko sucha porada prawna, tylko...
Tak, na, na pewno trzeba, na pewno trzeba umieć przełamać ten strach, tą wątpliwość przed dzieleniem się jakimiś prywatnymi sprawami z, jednak z obcą osobą, tak, jak najbardziej z obcą osobą. My prowadzimy także sprawy rodzinne, tak, są to sprawy alimenty, są to sprawy rozwodowe, najróżniejsze.
I wyobrażam sobie, że z punktu widzenia tak, beneficjenta ciężko jest czasem otworzyć się i powiedzieć o trudnych rodzinnych sprawach, zwłaszcza że często rozwiązaniem jest naprawdę, rozwiązania prawne są brutalne i decydować się na nie też jest, też jest ciężko. I tu i właśnie w takich sprawach właśnie rodzinnych dużo łatwiej jest nam jako prawnikom, którzy pomagają za, za darmo, nie pobierają od tych osób żadnego, żadnych pieniędzy, łatwiej jest nam mówić o możliwych rozwiązaniach, tak? I wskazywać, że są pewne prawne rozwiązania, które będą działać i które raczej na pewno zadziałają przed sądem i tak dalej, ale mogą bardzo negatywnie wpływać na relacje międzyludzkie i, i rodzinne, że, że są takie rozwiązania, które prawnie są dobre, ale w relacjach takich społecznych są bombą atomową.
Mówiliśmy już o rozmowie, czyli tak naprawdę środkowym etapie całego procesu udzielania porady. A mógłby nam Pan opowiedzieć, jak wygląda ten proces od początku? Czy taki student może po prostu przyjść do Państwa na dyżur? Trzeba się na przykład na niego zapisać, tak jak się zapisujemy na dyżury do wykładowców, na egzaminy, na zajęcia.
Nie, nie, nie trzeba się do nas zapisywać. Oczywiście warto wcześniej napisać na przykład maila na któryś z naszych maili, albo na ten ogólny, na adres biura, albo bezpośrednio do któregoś z doradców. Te maile są dostępne na naszych stronach internetowych i na Facebooku. Po otrzymaniu takiego maila ktoś, zazwyczaj ja, jeśli chodzi o ogólny, będę tą sprawę kierował już do kogoś z zespołu i polecał udać się do konkretnego prawnika, bo wprawdzie udzielamy porad bez konkretnej specjalizacji, każdy z nas jest wykwalifikowany na tyle, żeby pomóc w każdym zakresie spraw, to ja wiem, w czym moi doradcy są najlepsi, tak? I wtedy jestem w stanie pokierować dokładniej. Ale ogólną zasadą jest to, że można przyjść w godzinach pracy poradni, w godzinach dyżuru bez zapisywania się, tak? Czyli można nawet przyjść, czego nie doradzam, przyjść na ostatnią chwilę, ale no czasem się, czy, czy, czasem się tak zdarza, że trzeba. To co, to, to, co doradzam, to najlepiej skontaktować się wcześniej, mailowo lub przez Facebooka, opisać pokrótce swoją sprawę, żeby, żeby można było skierować do doradcy, który ma największe doświadczenie w tym zakresie. I wtedy zostanie podany doradca, który się tą sprawą zajmie, przyjść na dyżur i co ważne, do samego dyżuru także trzeba się trochę przygotować. Po pierwsze przemyśleć, na czym dokładnie polega problem. To wiem, że brzmi bardzo ogólnie i dosyć trywialnie, ale tak, trzeba wiedzieć, z czym przychodzimy, trzeba umieć zadawać pytania, trzeba wiedzieć, w jakiej sytuacji dokładnie jesteśmy, dlatego że te pytania po prostu na dyżurze się pojawią od naszego doradcy, który będzie wnikliwy, który będzie pytał o szczegóły, więc warto się podpierać przede wszystkim dokumentami. Czyli na taki dyżur trzeba przygotować dokumenty albo w formie elektronicznej, czyli przesłać je na adres doradcy wcześniej, przed, przed dyżurem, albo przynieść ze sobą, jeśli nie chcemy po prostu, żeby coś latało w internecie, tak, naszego prywatnego. Podczas samej już porady, kiedy przychodzimy na, na, na tą konkretną godzinę, trzeba będzie okazać legitymację studencką, która uprawnia do uzyskania porady. Ważną legitymację studencką, to ważne.
Oraz trzeba będzie podpisać takie oświadczenie o zapoznaniu. To są kwestie ochrony danych osobowych plus kwestie uzyskania, uzyskania porady. Tam są szereg, szereg różnych oświadczeń. I to jest, jeśli chodzi o wymogi takie, powiedzmy, że formalne, to jest wszystko. Potem otrzymujemy, w zależności od stopnia złożoności sprawy, albo otrzymujemy poradę ustną od razu, tak, na bieżąco, albo otrzymujemy poradę pisemną w przeciągu tam, staramy się do dwóch tygodni zająć stanowisko, także w zależności od, od, od stopnia skomplikowania danej sprawy.
Jak Pana zdaniem można szerzyć wiedzę o możliwościach uzyskania bezpłatnej pomocy prawnej?
Jeśli ktoś wie o tym, że można gdzieś uzyskać pomoc, należy po prostu reagować, tak? I mówić, i mówić znajomym i osobom, które ewidentnie poszukują pomocy, że, że takie instytucje istnieją, że nie zawsze trzeba udawać się do profesjonalnego pełnomocnika, w sensie płacić pieniądze, tak? Chociaż to też trzeba powiedzieć jasno, że my też często kierujemy naszych beneficjentów do profesjonalnych pełnomocników, bo czasem jest potrzeba reprezentowania kogoś przed sądem, tak? My mamy u nas osoby, które byłyby w stanie to robić, ale nieczęsto się na to, na to zgadzamy. Często też widzimy swoje braki w wiedzy czy w, czy, czy, czy w praktyce i nie chcąc kogoś skrzywdzić, polecamy zainteresowanie się ofertami pełnomocników z Warszawy, którzy mogą reprezentować daną osobę. Staramy się polecać też konkretne kancelarie czy konkretnych prawników w zależności, w zależności od sprawy. Ciężko mi powiedzieć, jaki jest najlepszy model szerzenia wiedzy o, o darmowych poradach. Ogólnie problemem jest szerzenie wiedzy o prawie, tak? Im wyższa w społeczeństwie jest wiedza na temat prawa, tym tak na dobrą sprawę pewnie będzie mniej problemów i mniej takich poradni <laughs> będzie istniało, co jest dobre i niedobre dla nas, tak? Ale głównie jeśli wiemy, to, to, to namawiać, informować pocztą pantoflową, bo to z mojego doświadczenia wynika, że jest najskuteczniejsze.
Dobrze, to teraz jeszcze ostatnie pytanie. Gdzie możemy znaleźć Akademicką Poradnię Prawną?
Akademicka Poradnia Prawna mieści się i udziela porad na kampusie głównym Uniwersytetu Warszawskiego na Krakowskim Przedmieściu. Znajdziecie nas na pierwszym piętrze budynku samorządu studentów, to jest ten budynek na prawo od bramy głównej Uniwersytetu. Porad udzielamy na ten moment cztery razy w tygodniu w godzinach popołudniowych. W sytuacji pandemicznej zdarza się, że przenosimy się na prywatny serwer na Discordzie, gdzie można, gdzie można nas próbować łapać. Tak jak wspominałem wcześniej, nie trzeba się, nie trzeba się umawiać, można przyjść prosto z ulicy, ale doradzam najpierw skontaktowanie się z nami. A znajdziecie nas i kontakt do nas znajdziecie na stronie internetowej akademicka poradnia prawna kropka p l oraz na naszym Facebooku pod tą samą nazwą.
To w takim razie miejmy nadzieję, że to nasze nagranie, ten nasz podcast przyczyni się choć trochę do poszerzenia wiedzy studentów na temat możliwości uzyskania bezpłatnej pomocy prawnej. I cóż, wszystkich nie życzymy Wam oczywiście problemów prawnych, ale jeżeli takie już się zdarzą, to serdecznie zapraszamy do skorzystania z możliwości i z działalności Akademickiej Poradni Prawnej. Bardzo dziękuję za rozmowę. Podcast jest realizowany w ramach działalności Biura do Spraw Prawnych N Z S O U W. Zachęcamy wszystkich do subskrybowania naszego kanału oraz śledzenia naszego fanpage'a na Facebooku.